Cześć kochani, witam Was serdecznie. 5 listopada będzie super pełnia. Poczujcie to, bo już teraz wchodzimy w przestrzeń, w której energia Księżyca i Wszechświata przepływa przez Wasze pole. Kroniki Akaszy pokazują, że to bardzo mocna pełnia, pełna oczyszczenia, uwolnienia i transformacji. Kochani, dziś odczytuję dla Was energię tej pełni. Ta pełnia wprowadza w nasze życie duże oczyszczenie emocjonalne. To moment, żeby zastanowić się nad sobą, co już nam nie służy, odpuścić stare lęki, poczucie winy, frustrację. To wszystko możemy teraz rozpuścić, więc wszystkie rytuały tutaj w tym zakresie będą jak najbardziej dla Was korzystne. I naprawdę nie ma się co z tym opierać, bo energia tej pełni dosłownie nam w tym pomoże. Co czuję w kronikach Akaszy dla tej pełni? Widzę, że ta pełnia otwiera nasze serce na miłość i harmonię. Jeżeli jesteście gotowi, pojawi się w Waszym życiu przestrzeń na nowe relacje albo na uzdrowienie tych, które wymagają uzdrowienia, tych starych relacji. To też czas na otwarcie drogi do obfitości, kreatywności, inspiracji, które płyną do Was teraz wprost od wszechświata. Energia tej pełni wzmocni naszą intuicję, pokaże sytuacje, które powinniśmy zauważyć, sygnały, które do nas docierają. To moment na wsłuchanie się w siebie i w swoje wnętrze. Kroniki pokazują, że wpływ mają teraz różne planety na naszą energię. Księżyc w pełni to najmocniejsza energia, to energia intuicji, wrażliwości. Słońce w Skorpionie, energia transformacji, odpuszczenia i oczyszczenia różnych blokad. Merkury jest również w retrogradacji, idealny czas na introspekcję, przemyślenie i porządkowanie swoich myśli. Wenus, a więc miłość, piękno, harmonia, to będziemy przyciągać. Mars daje nam moc i determinację, żeby wprowadzić zmiany, ale uwaga, emocje mogą być gwałtowniejsze. Widzicie, te energie przepływają przez nasze pole energetyczne, rozpuszczają stare blokady tak, żebyśmy mogli naprawdę przyciągnąć tą miłość, obfitość, lekkość. Więc róbmy, róbmy teraz rytuały. Czego unikać? Według Kronik Akaszy, kochani, w tej pełni naprawdę warto uważać na siebie i swoje emocje. Nie krytykujcie siebie ani innych. Emocje dziś będą potężniejsze niż zwykle. Nie podejmujcie dużych decyzji finansowych pod wpływem impulsu. Zastanówcie się na spokojnie. Trzymajcie się z dala od kłótni i konfliktów. Dbajcie o ciało, o dietę, o dobre nawodnienie. Zróbcie sobie medytację dla waszego ciała. Afirmacje, które polecam na tą pełnię, to: uwalniam wszystko, co już mi nie służy i pozwalam energii światła wypełnić moje życie. Jestem otwarta na obfitość, miłość i inspirację z wyższych wymiarów.